Witaj w świecie NordSide Blog. Tu Aga i Daniel. Dzięki życiu w drodze, w wanie, zrozumieliśmy, że nie to, co posiadamy, lecz to, bez czego możemy się obyć, jest miarą naszego bogactwa. Że życie będzie miało taki sens, jaki mu nadamy. Bo przecież drogi, które wybieramy i ludzie, których spotykamy, tworzą życie, którego doświadczamy. Podróżuj z nami. Zapraszamy.
Słuchajcie, nie będziemy, nie będziemy głośno mówić, ponieważ e, pan obok nas tutaj śpi, zaraz po prawej stronie z przodu, ale e, troszeczkę opowiemy, gdzie teraz jesteśmy i co będziemy dzisiaj robić.
Nie będziemy krzyczeć.
E, także nie nagrywaliśmy wcześniej, ponieważ z samego wejścia i, i drogi tutaj, ponieważ e, troszeczkę był korek na mieście i prawie żeśmy się spóźnili na tą łódkę. Byliśmy po dziewiątej, a tak naprawdę o dziewiątej już mieliśmy wypływać. Korek na mieście był dlatego, że był tunel zamknięty, także wszyscy, droga dojazdowa do Tromsø była tylko jedna przez ten most. Aktualnie znajdujemy się na łódce, gdzie płyniemy na safari.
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 Jedziemy zobaczyć e, największe ssaki świata. Mamy taką nadzieję, że uda nam się, e, dlatego że e, Norwegia i tutaj to miejsce pod Tromso e, to jest miejsce, gdzie one żerują. Żerują właściwie przez cały okres zimowy. Znaczy jesteśmy teraz w ostatnim momencie, kiedy jeszcze można je zobaczyć.
Do końca stycznia. Do końca stycznia jest tak.
Bo już tak, bo one wtedy wypływają dalej na cieplejsze wody.
Mhm.
A tutaj jest, żerują ze względu na to, że jest to złączenie płyt.
Jest, jest próg kontynentalny.
Jest próg kontynentalny i to jest ponoć bardzo dobre miejsce do żerowania właśnie różnych dzikich zwierząt morskich, ssaków.
Ssaków.
Znaczy nie tylko pewnie, ale no i one się tutaj odżywiają.
Mhm.
Problem polega na tym, że y, te, które tutaj są, y, odpływają niedługo, ale te, które tutaj zostaną, to prawdopodobnie już będzie to ich, będą to ich ostatnie chwile e, życia, czyli umierają również tutaj w tym miejscu i to jest bardzo smutne, ale tak to wygląda. Norwegia niestety słynie z kraju jako jeden z trzech na świecie, która, który do celów komercyjnych zabija te zwierzęta. My niestety kiedyś mieliśmy możliwość spróbowania wieloryba w, Bo- w Bergen i nie możemy sobie tego wybaczyć do dzisiaj.
No teraz tego żałujemy bardzo.
Nie dlatego, że był ohydny w smaku, tylko dlatego, że po prostu napędziliśmy również tą komercyjną stronę i powód, dla którego one są zabijane. Więc nie zrobimy tego nigdy więcej. Poza tym no, moim cichym marzeniem było zawsze zobaczyć wieloryba. Mam nadzieję, że się uda, bo naprawdę Bardzo na to liczę. Całą noc nie spałam i mam <laughs> nadzieję, że się uda. Także pokażemy Wam to wszystko, jak to wygląda. Siedzimy teraz na olbrzymiej łodzi.
Może nie olbrzymia, ale taka mała krypka.
No tu mieści się ze sto osób na pewno.
Mała krypka.
Nie wiemy, jak wygląda kwestia ekologiczna jeszcze.
Później jak będziemy płynąć razem z, z wielorybami, może włączy napęd elektryczny, żeby było troszkę ciszej. Jak na razie jest głośno, pewnie kiepsko słychać też nas, jak mówimy. Tutaj nie pytajcie o cenę, bo no to jest e, kosmos, ale stwierdziliśmy, że jak nie teraz, to już, to już może być, może nie być następnego razu, dlatego zdecydowaliśmy się na, na tą wycieczkę.
Kosmos, tak. Bo jest to rzędu e, tysiąca pięciuset koron od osoby. E, do tego jeszcze oczywiście oprócz kawy i herbaty nie mamy innych atrakcji i też nie mamy gwarancji, że zobaczymy e, wieloryby, więc to jest ogromne ryzyko.
Że zobaczymy.
E, I co? I także to jest, trzeba bardzo przemyśleć taką decyzję.
Dobrze, teraz będziemy już kończyć, ponieważ e, tak naprawdę nie wiemy, jak nas słychać, ale jeszcze dopowiemy coś na zewnątrz i ponagrywam jeszcze.
Rozgadaliśmy się.
Dobra, lecimy.
No i idziemy ubrać kombinezony, żeby wyjść na zewnątrz.
Właśnie. Także idziemy do wioseł, niedługo do wioseł, żeby cicho podpłynąć.
Life's too short to get it all right. First time around, you better not mess up. Wanna be born again. I want a second chance. 'Cause this time around, win or lose, it should be worth the fight. Heaven or hell, oh, you better not mess up. Been through enough fire.
Właśnie ubraliśmy specjalne kombinezony, bardzo ciepłe, <laughs> żeby nas było widać, ewentualnie jak wpadniemy do wody oczywiście.
Twarzowe. Słucham? Chyba żartujesz, nigdzie nie wpadam.
<laughs> Słuchajcie, trochę zaczęło bujać.
Strasznie buja, no.
Zaczęło bujać. Miałem w planach polatać dronem, ale chyba z tego zrezygnuję, ponieważ łódka będzie cały czas dosyć szybko płynąć. Z tego, co pani nam tłumaczyła. Okej, idziemy na dół. Na sam dziób. Okay. O, tu już troszeczkę buja. O, ciężko utrzymać równowagę. Uwaga, trzymaj się. Oj, oj, oj. Okej. Okej. Na dół.
O, już jesteśmy. Jesteśmy w dobie.
Ledwo doszłam.
<laughs> Na razie choroby morskiej nie stwierdzono. <laughs> Będzie na pewno widać, jeśli, jeśli coś się wydarzy.
Ale naprawdę czuję się jak e, z Titanica na tym dziobie. Mamy zaraz tutaj spad i, i tak strasznie buja w tą z powrotem. Super. Jak się nie pożygał, to będzie cud.
Ale buja, ale buja, nie, naprawdę.
Ale są piękne, nie? Okoliczności przyrody. Te piękne góry się wyłaniają.
Mhm. Pięknie, pięknie, naprawdę. Ale naprawdę góra, dół, góra, dół, <laughs> góra, dół.
Nie no, bez trzymania w ogóle nie ma takiej opcji.
Uff. Po prawej stronie widać wojskową łódź. W sumie chyba już dwie widziałem tutaj.
Faktycznie, ale fajnie wygląda.
Jak patrzę na tą wodę, nie wiem, czy to będzie widać. Jak się zbliżamy, góra, dół, góra, dół, naprawdę. Mm. Aga, żebyś nie wpadła. A dobrze, że jest rześkie powietrze, można głęboko oddychać, także przewentyluję, przewentylujemy organizmy.
Można hafta puścić.
<laughs> Ale słońce pięknie wstaje. Coś wspaniałego. Coś wspaniałego. Dobra, trochę zimno w rękę.
Słuchajcie, nas, następne selfie to z wielorybem.
Tak, e, no właśnie. I też e, pani wspominała o zdjęciach, są bardzo szybkie, powiedziała, także lepiej filmować niż robić zdjęcia, bo można coś fajnego ominąć. Także będziemy na pewno filmować. I to dużo. Okej, okej, musimy się trzymać. Nie wiem, czy to widać, ale uuu, taki skok gdzieś około, ja wiem, z półtorej, z półtorej metra, góra dół, góra dół. Okej. Trochę przerwy.
Got a perfect storm. We don't care about the second wind or something else to take form. Someone else to keep us warm. Oh, we're learning where to aim and still learning all the ways to love. But forget it just the same.
Już wypłynęliśmy na otwarte morze i już zaczęło ostro wiać. I jeszcze wielorybów nie stwierdzono. A już płyniemy. Ile, Aga? Z dwie i pół godziny? Z dwie i pół godziny już płyniemy. Zaczyna śnieg padać w poziomie, także idealna pogoda na wieloryby.
Niedobrze mi.
A tak się śmiała ze mnie jeszcze jakieś dwadzieścia minut temu. Zobaczcie, jaki piękny wschód słońca za nami. Zwolniliśmy i e, są jakieś wieloryby na lewej burcie. Teraz zakręcamy. Wielorybów nie stwierdzono.
Niestety nie mieliśmy tyle szczęścia i nie widzieliśmy humbaków. Teraz wiemy, że to dobrze. Po raz pierwszy cieszymy się z niespełnionego marzenia, bo na takich warunkach nie chcemy ich podziwiać. Obserwacja wielorybów okazała się zwykłym polowaniem na orki, za którymi dosłownie pędziliśmy w towarzystwie wielu innych łodzi, by tylko dopaść te biedne zwierzęta. Tu nikt nie zachował respektu do przyrody. Ostrzegamy, nie warto.